Ale zobaczymy, jak Michał gra w najnowszą grę Star Warsów.
Masz inicjalizator w ogóle działania gry.
Nie widać za bardzo, ale tam jest pokrętło od głosu.
Tak, tak, tutaj można pokręcić. Proszę bardzo, kręcę sobie kółeczko. Mamy ekran. Proszę zobaczyć. Lecą samoloty? Nie lecą. Lecą? Nie lecą. Lecą? Poleciał jeden. Szybciej leć, szybciej leć. Więcej FPS-ów, więcej FPS-ów. Normalnie chomiki trzeba zatrudnić, ty.
Także ten guzik na klawiaturze
Zwiększa liczbę FPS-ów. Niestety nie mam kręcić tak szybko. Dzięki czemu
nazwiemy go przyspieszaczem FPS-owym.
Dragon to jest jakieś 5 lat na sekundę. Jestem normalnie biedny.
A nie kręć? No zobaczcie, i samolot stoi.
To jest cholera.
To jest dopiero gra.
Teraz rozpędzamy go. Szybciej, szybciej, szybciej. Turbo. A pytanie, gdzie jest dźwięk?
Nie wiem, chciałem.
Dźwięku nie ma.
Swoją drogą, autor zaleca granie strzałkami.
Tak. Ogólnie nic nie... O, o, o.
O, cicho. Mamy jakiś progres.
O kurna mać.
Ale żeby lecieć, nadal trzeba kręcić.
Ty, to jest zarobiste. O ty kurna. Spróbuję jeszcze raz fajnie. Idzie dobrze.
O, pojawi się głos. Się pytasz, gdzie jest dźwięk, przecież kręcisz i ściszasz.
Racja, racja, dobra, dobra. Lec do góry w ogóle. Szybko będę leciał. Może nie spadnę.
Ty, ale zobacz, jaką precyzję lotu możesz mieć teraz.
Boost. Turbo w ogóle wrzuciliśmy. O kurde, to będzie super fatal error. Ale grafa dobra jest. Proszę zobaczyć normalnie. Gra rok 2002, wszystko full anti-aliasing. Już mnie ręka boli.
Michał się już spocił.
Spróbuję coś wystrzelić, czekaj, może zrobię fire.
Trafisz go? Patrz, już prawie masz go na celowniku. Ale to może ja ci będę strzelał.
Ale w ogóle kogo to strzelało?
Czym się strzela?
Kontroler ponoć. Tylko Dynamic Racing, co tu się dzieje? Ta gra jest lepsza od naszej, kurwa, naprawdę. To jest po prostu dramat. Spróbuję się rozbić, czekaj. Wbijamy się. O, ścianę walniemy.
Ciekawe, czy przy filmiku z rozbijaniem będziesz musiał dalej kręcić.
Pixelioza. Uuu.
I co?
Co się dzieje, patrz.
O, ładuje się menu, jak się kręci się.
Chyba się wpierdziałem trochę.
Dobra, styka na dzisiaj.
Tam.